<laughs> Dzień dobry. W takich warunkach jeszcze nie nagrywałem dla was. Czy tam w ogóle nie nagrywałem. Dzisiaj, zobaczcie, tam Giewont gdzieś w tle. Piękne Tatry. Eee, Wczoraj byłem, wczoraj jeszcze byłem nad Bałtykiem, dzisiaj w Tatrach. To poniekąd ta wolność, czy ten tryb życia, który mam, to umożliwia mi to. To jest takie życie chwilą. Dzisiaj tu, jutro tam. I to na pewno bywa fajne, bywa zajebiste i, i umożliwia wiele rzeczy, tak? Właśnie mogę przyjechać i spojrzeć, jak w Tatrach jest pięknie i dlaczego tak <laughs> dawno tutaj nie byłem. I pocieszyć się tym, że mamy tak piękne, tak piękne miejsca, można to odwiedzić i, i, i czerpać z tego. I w ogóle spędziłem właśnie kilka ostatnich godzin na spontanicznej e, rozmowie z kolegą. Czas pięknie upłynął, na tarasie z pięknym widokiem. I to, to jest piękne, że te chwile takie są i że to można dostrzec. W ogóle to dostrzeganie chwil jest, jest kurwa piękne. Ale też gdzieś z tyłu głowy mam świadomość, że ten mój taki ciągły pęd, w którym jestem w ostatnim czasie, wymyślanie ciągle nowych rzeczy, jeszcze mogę zrobić to, jeszcze mogę zrobić tamto, jeszcze to, o, wczoraj, wczoraj kolejna rzecz mi przyszła i to przejeżdżanie z miejsca na miejsce, spotkania z innymi ludźmi, jadąc rozmowy przez telefon, to jest, to jest takie uciekanie, uciekanie od siebie. I tak jak zadawałem sobie pytanie, za czym gonię, czy przed czym uciekam, to jeszcze pytanie, czy nie przed tym, <clears throat> przed tym, kurwa, przed, przed sobą. Przed tym, żeby gdzieś mi uciekł ten okres takiego, takiej autorefleksji, takiego czasu dla siebie. I <clears throat> tak jak odkryłem w Dzień Dziecka, to, że to moje wewnętrzne dziecko też jest do zaopiekowania i poświęciłem mu czas w Dzień Dziecka. To <laughs> ostatnio na sesji poruszaliśmy właśnie, na ile jestem dla siebie takim zapracowanym rodzicem, który wie, że to dziecko tam jest, bo mam świadomość tego i nie znajduje dla niego czasu. W Dzień Dziecka tak, bo to przecież święto dziecka. Ale, ale na co dzień? Też wiem, wiem, że tam jest i wiem, że, że warto poświęcić mu czas, bo to też jest czas poświęcony sobie. No i właśnie nie daję sobie na to przestrzeni. Pytanie dlaczego? Co tam takiego jest, że nie chcę nad tym przysiąść, nie chcę się nad, się nad tym skupić? I pytanie, ilu z nas tak ma? Do pracy, po pracy, w inne jakieś zajęcia. Um, robienie ciągle czegoś, U mnie to jest akurat teraz wewnętrzne dziecko, które omijam, ale pytanie, czy właśnie co omijamy w ogóle w taki sposób, w takim ciągłym pędzie, w ciągłym działaniu i dlaczego to się dzieje? No, świadomość to pierwszy krok, myślę, do, do zmian, ale potem przejście z poziomu zdania sobie sprawy z czegoś do zrobienia, do przepracowania tego, to kurwa zupełnie inny temat jest. Niełatwy. Dla mnie dzisiaj. I tak najbardziej mnie, to, mnie poruszyło na ostatniej sesji, jak przerabialiśmy to właśnie, że ja wiem, że ten mały Tymek tam siedzi i czeka, aż będę miał dla niego czas, taki syndrom zapracowanego rodzica, nie? To terapeutka mi powiedziała, mhm, to następnym razem omij go świadomie. Czyli zauważ, że on tam siedzi i popatrz mu w oczy. I potem idź dalej, robić swoje ważne rzeczy. No i to siedzi we mnie do dzisiaj. Jak kurwa świadomie można omijać siebie, części siebie, żeby, no właśnie, żeby co. I tak z tym sobie jestem od kilku dni. <laughs> Zastanawiająco, czy <clears throat> standardowo ciąg-, w ciągłym, w ciągłym ruchu, w ciągłym pędzie. No, świadomie omijać siebie, nie? Jak to dla ciebie brzmi? Bo mi to jeszcze smutno robi. Ehm, no taki autofeedback dla mnie samego. Jeżeli wiesz, że coś omijasz, to powiedz, jak się z tym czujesz. <laughs> A jeżeli nie omijasz, to powiedz, jak to robisz. To powiedz, jak to robisz. A ja dalej lecę w drogę. Czy muszę wykonać kilka ważnych telefonów? Być tu i tam. No to śmiech przez łzy. <clears throat> Zdecydowanie. No nic. Dobrego popołudnia.